Gdzie Niemcy są? Gdzie
Kąpać się proszę.
Magdę mam na
Była na zakończeniu.
Tak?
Ty Polska tam, Michał, ty pamiętasz?
Nie, nie.
No jak, ostatnio była.
Ale ja z boku, ja nie byłam.
Ale ostatnio gdzieś tam było.
Nie, ja nie byłam.
A co było ostatnio?
Ja nie byłam.
A ja to jakbym widział pani.
Parę tam
Ty może coś śniłeś.
Ale musicie przyjechać do Żar.
Ale ty słyszałeś, że do Żar przyjeżdżamy, pani nas tam ugości.
No, chętnie u nas a teraz w tym roku będzie prawdopodobnie Open Pro, nie?
Daniel, już masz zaproszenie, pani już tu ci dała.
Jak będzie open, to
No, możecie przyjechać, tak.
Tak to jeszcze 13 lat.
W zeszłym roku.
A ty też masz taką To kiedy miałeś licencję?
To samo.
Ja nie pamiętam, kilka lat temu, ale też jakoś tak.
Nie,
Ale nie, to nie więcej niż 5 na pewno.
Tak,
nie ma To wy dwa nie macie jeszcze tego.
No to już czekaj, to
No nie, w zeszłym roku też było, to było dwóch, no to nawet tam się nie
No, drugi rok to dopiero idzie.
Chętnych.
Aha, a nie.
To zrobiliśmy wtedy, Alan tak fajnie pokazał numer chyba, nie?
Gdybym zapomniał, a ja wiele rzeczy, przepraszam, wiele rzeczy zapominam. Zostaniemy po wszystkim jeszcze na 2-3 minuty i jest taka tradycja, że czempioni mają takie wideo, że komentują wszystkich innych czempionów. Wiesz, grałem z tym, wygrałem,
To przygotuj się.
Przygotuj się mentalnie się przygotuj.
bo ja go nie trafisz, to chyba że będzie za 2 tygodnie. Ale to i tak nie ma znaczenia, bo i tak to na początku nie zrobię.
Nie, no trzeba, on bo później nie wygra, nie?
Zrobimy na końcu, zrobimy na końcu.
Nie,
No, nie wygra i co?
Przypomnij.
To już nagrane.
Nie,
Ty wiesz co, ale konspekt musi napisać.
nie musi wygrywać za 2 tygodnie, już jest czempionem.
Czyli będzie zdjęcie.
Jest taka wizytówka, wiesz, nie, jest wideo.
Jest, który gra.
Wszyscy mistrzowie targają ten duży puchar i po kolei omawiają, obgadują innych. Czy grali, czy znają, czy wygrali z nimi jakimiś po 10 lat, czy nie wygrali, z kim sobie
Ale tego nie znam, tego nie znam.
Jakaś historia
taka, wiesz, taka, nie?
No. No i filmik na internecie.
No bo jest tak, dyrduchasz, no nie znam, no widzisz dwa zwycięstwa, no coś tam, coś tam. Już trzeba bajer lecieć.
Darek, ile filmików masz na internecie?
Bajer, no.
Jeszcze raz?
Filmików ile masz na internecie tenisowych?
2100 prawda?
Ponad 2000 filmików.
To jest taki fajny pamiątka, jak się za 10 lat, za 20 lat cyknie, zobaczy.
Jak
Patrzysz, ale byłem młody, ale byłem dobry.
Darek, ja już na drugi tydzień patrzałem, jak ja gram, jak
Teraz jestem jeszcze lepszy.
Tak?
ja nie...
Jeszcze lepszy.
No, czym innym, nie?
Ja mówię, jak ja wygrałem, to jak ja tam gram.
Tak. Kilku ludzi na przykład mówiło, że po raz pierwszy widzą siebie grających, po
Ale zawsze trzeba mówić, że lepszy.
Ja.
prostu nikt ich nie nagrał.
No
Ja, no
No nie,
ja tak
na przykład.
to zupełnie inaczej.
zobaczyłem.
Też, o.
W ogóle jak się gra i się zobaczy, tak jak na przykład ja, mi mój trener daje radę, nie? Ja mówię, no przecież tak robię, a później zobaczę się i mówię, kurde, profanacja.
Zobaczę na wideo.
No
Maria,
Dokładnie.
ja zawsze mówię, że prawie zaserwowałem
wierzę, że nie wierzę
Ja wierzę, ale wydaje, nie wiem, wiesz, wtedy wiem, jak to
Federer.
Wierzysz, ale nie wierzysz.
zweryfikować. Nie, ja wiem, jak to zweryfikować, jak widzę, nie?
Wzrok musi zobaczyć. Wzrok zobaczy i dopiero wie.
Więcej o Świlicach to ja.
Oj, te kobiety.
Jesteśmy? Ale?
No, wszyscy.
Tomasz?
Nie, no idzie, on już wykąpać się.
Wojtka,
A gdzie chłopak jeszcze?
No Wojtek już pojechał.
Wojtek pojechał, ale puchar wziął.
Tomasz idzie jeszcze Chris, tak?
A Wojtek Medyński już pojechał. A ja myślałem, że on w ogóle wszystko przegrał, ja tylko
Wojtek pojechał.
To
taki...
Nie, nie, nie.
weźmiemy mu puchar.
A ja. Weźmiecie mu?
No jasne, że
Nie,
Ja się to będę z nim widział.
przecież to nasz człowiek.
Okay, ich habe gedacht, Medyński hat gar nichts gewonnen. Er hat doch Chris geschlagen.
Czekamy na Chrisa, Chris się kąpie.
A Chris
Nein, Chris jest, Chris jest.
A jest.
majtki zakłada, dobra.
Aha.
Chodźcie bliziutko do mnie, chodźcie, chodźcie proszę. Ja już tu swoim tym.
Powiedziawszy tak dzisiaj wcześniej.
No mamy czas rewelacyjny.
Rekordowy czas. Nie pamiętam o 20.
Rekordowy czas. Ah. Soll ich alles übersetzen? Doch. Ein bisschen. Nein, gar nichts.
Markera nie wziąłeś.
Proszę?
Markera nie wziąłeś.
Ja, Markera. Markera nie wziąłem. Eine Minute. Minuta, bo Daniel będzie swoją podobizną malował.
Ale masz, ale pokażę swój.
Wiesz, my gramy, to jest fajnie, ale siedzieć tu od 9.
Czego? Jak się wygrywa, to ja mogę siedzieć do rana.
Ja też, ale ja gdybym wiedziała, to bym koszyk wzięła i mogę siedzieć
A ty taki jesteś.
A
No ale tym,
dokładnie.
co zimno pani jest?
że zawodnik tutaj nie wygrał żadnego...
Nie, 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 aż tak nie, nie stresujcie się.
Daniel, ty masz brudny.
Zaraz sobie pójdę i sobie włożę w samochodzie. Będzie okej.
Tak, i ciepłego troszkę.
Ale nie śpię.
To do
Nie, teraz to już grzejemy do domu, do wanny <laughs> gorącej wody.
Do ciepłej wanny. Nie, to faktycznie po takich emocjach to trzeba było skoczyć na pierwsze.
Nie, nie, nie skoczę, do wanny z gorącą wodą.
A do wanny jeszcze.
Domu wannę, wodę takiej ciepłej wody.
Z pianą.
Ja pierwsza.
A ja tak zawsze męczę się pod prysznicem, żeby sobie plecy umyć. Zawsze żona mi myje.
A tu trzeba do wanny.
Zawsze.
Szczotka duża.
Panie by się może nie zgodził.
Nie, żona mi myje cokolwiek. Ja fajnie.
Der Daniel braucht jetzt 60 Sekunden für die Toilette. Der Champion, der 20.
Jesteśmy?
Champion von ROSENHOF darek Cup.
Co nas
Daniel jeszcze jest w toalecie. Zamknęli go w toalecie.
No, no to nie, to jest stres przed tym malowaniem chyba.
Sabotaż jakiś. Michał, gdzie jeżeli ktoś, to tylko Michał. Tylko Michał. Michał, dlaczego zamknąłeś Daniela w ubikacji?
Ale Daniel tam konspekt pisze. Powiedziałeś mu, on teraz konspekt pisze, co będzie mówił.
No.
Co, ja, to jest stres.
No?
No, a jak?
Nie, on tak z pamięci nie powie.
No. Teraz musi się przygotować, zaraz jak namalować się, nie?
Już nie mówiąc, musi się umyć, bo to musi wyglądać inaczej.
Ja się nie dziwię, jak politycy gdzieś tam na te setki udzielają, ale to rzeczywiście trzeba skondensować w krótkim czasie jakąś... Można na idiotę wyjść, naprawdę, bardzo szybko można wyjść na idiotę. To trzeba strasznie być obkutym.
Wszyscy a jeszcze tak inteligentnie nad
Chodź, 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 do mnie chodź, chodź,
No,
tobą.
chodź.
możesz tak wyjść na debila, że kurwa masakra.
Przygotowałeś się?
Ja?
No.
Ja zawsze jestem.
Aha, no to gotowe jest, dawaj.
Okej, panowie. Panowie i panie, przepraszam oczywiście, Jezus Maria.
90. Międzynarodowy turniej ROSENHOF darek Cup w Görlitz na ziemi niemieckiej dobiegł do końca. Der 90. Cup ist zu Ende. Zawsze mam taki zwyczaj, że na końcu chcę nie płytko dać komuś coś i podziękować i pogratulować, tylko coś powiedzieć. I na przykład sięgnę teraz po bonus turniej. Słuchajcie, bonus turniej jak zwykle mocno obsadzony. Graliśmy od samego początku prawie sety. Końcówka była tiebreakowa z różnych obiektywnych powodów. Bardzo fajne półfinały. Hubert Czekalski z Pawłem Maczelem. Hubert w końcu Czekalski zrewanżował się Pawłowi. Dwa razy pod rząd z nim przegrał.
Tak.
W końcu rewanż 7-5. Ja? Halbfinale Hubert gegen Paweł. Vor 2 Wochen, vor 4 Wochen hat er gegen Paweł zweimal hintereinander verloren. Jetzt coole Revanche, 7-5 gewonnen. Respekt, szacunek. Hubert Czekalski. Ale oczywiście musisz odpowiedzieć na pytanie, dlaczego nie dałeś rady w finale Tomasowi? Jetzt musst du sagen, warum hast du den Thomas nicht besiegt im Finale? Dlaczego? Dlaczego przegrałeś finał? Hubert, no prosta sprawa.
Wiedział, w którym momencie wygrać piłkę.
Nie pomagaj, bo ty jesteś, ja się też nie poprawię, bo koźle łapki cię złożę. Sufler.
Tak, bo w tenisie wygrywają ci, którzy decydujące piłki wygrywają.
A ja, okej. I? I ty nie byłeś akurat tym, który te decydujące wygrywał. To powiedz mi w takim razie, w jaki sposób on te decydujące piłki wygrywał. Błąd twój, winner z Tomasa?
W drugim winner.
Winner.
Tiebreak.
A wcześniej? Skaszaniłeś to.
Nie kojarzę tego Tej piłki nie kojarzę.
Nie kojarzysz. Runner-up, przegrany w bonusie turnieju Hubert Czekalski, Żary.
Przetłumacz może dla Tomasza.
Ja. Thomas, ich habe Hubert gefragt, er hat sich revanchiert im Match gegen Pavel und die Frage war zu ihm, warum hast du Finale verloren? Und er hat gesagt, in entscheidenden Punkten hast du die Punkte gemacht.
Nee.
Sag mal, okay, Thomas Fuchs, warum hast du gewonnen? Dlaczego wygrałeś finał?
Weil er die einfachen Punkte nicht gemacht hat. Er hatte so viele Volleys, die hat er ins Netz gehauen und also er hatte viel, viel die Chance, den Punkt zu machen und hat die Volleys einfach, da war er unkonzentriert, fand ich. Also er hat zu viele leichte Fehler gemacht.
Ach so. Er hat sich über den Platz gejagt und dann am Netz einfach, also nicht.
Na, nicht gejagt, aber er hatte eigentlich die Chance, mit dem Volley den Punkt zu machen und hat das
Er hat sich die Punkte selber vorbereitet, hat es aber
Aber die Bälle waren nicht schwer oder von dir oder von leicht.
nicht genutzt. Nein, nein, also die Bälle, mit denen er die Punkte hätte machen können, waren nicht schwer und die hat er nicht genutzt.
Ah ja.
Das war eigentlich Glück für mich, muss ich sagen.
Okej, Tomas mówi, że to po prostu było szczęście dla niego, dlatego że bardzo dużo psułeś piłek przy siatce wolejem. I to nie były jego jakieś trudne piłki, gdzieś tam po prostu, gdzieś tam ci nerwy nie wytrzymały. Ha, tu się pomału wydaje, kolego. A ja cię pytałem. Okej, Thomas, gegen Sławek 6-2, warum so einfach? Dlaczego tak bardzo gładko Sławka pokonałeś po finale?
War auch aufgeregt, Slavik. Hatte so viele Chancen, den Punkt zu machen und dann immer ganz hektisch.
Er war aufgeregt. Weil letztes Mal hast du auch gewonnen? Ja, auch.
6-3, ja.
Aber war knapp, oder?
Ja, 6-3 war knapp.
6-3 war das, ja.
6-3 und war knapp, aber diesmal er kommt dann ans Netz und macht so wie Tischtennis oder so, ganz komisch.
Półfinał wygrał ze Sławkiem, a wcześniej 2 tygodnie temu ze Sławkiem walczył tak naprawdę ostro. Dlatego pytałem, jak to się stało, że on tak łatwo poszedł. Bonus turniej Ziga, zwycięzca bonus turnieju Thomas Fuchs. Nein, nein, bleib, bleib. Verschwinde, wynocha. <laughs> Okej, słuchajcie, idziemy. Co tu jeszcze w tym bonusie? Czesiek w trzech tiebreakach przegrał.
Co?
Warte mal. Czesiek wygrał z Karolem.
Niemożliwe.
A. Czesiek wygrał, ale padłeś ze Sławkiem.
Tak.
Padłeś ze Sławkiem.
Sławek był za dobry.
To było za dobre.
Biegacz.
To zaskoczyłeś mnie, ja byłem pewny, że jednak...
Ale ja w trzech setach przegrałem znowu z Hubertem. Drugi raz w trzech setach.
To teraz podejdźmy do tutaj się odzywa, ma prawo, ponieważ jego syn dzisiaj wygrał turniej. Andrzej Wodniak. I Andrzej Wodniak mówi, że co? Że
Drugi raz przegrałem z Hubertem w trzech setach.
w trzech setach, rzeczywiście trzy tiebreaki z Hubertem. Mogę powiedzieć tylko jedno. Przykro mi, tut mir leid.
Ale trzecim razem będę jeszcze starał się jeszcze.
Będzie
Do trzech razy.
Okej, to był bonus turniej. Słuchajcie, mamy teraz debla. A debla tylko zobaczy finał. Finał Michał Bodziony, Thomas Fuchs z Chrisem Frenclem i Łukaszem Matygą. No taki debel to raczej nie może przegrać. Solche Doppel kann nicht verlieren, oder?
Nein, wir haben dreimal gespielt, dreimal gewonnen.
Ja. Trzy razy grali z sobą, trzy razy wygrali debla. Gratulacje dla zwycięskiej pary debla. Thomas Fuchs, Görlitz, Michał Bodziony, Lubań. Chris leider im Finale verloren. Wie oft eigentlich?
Ist gut, dass du das erwähnst.
Yeah. Chris bardzo często gdzieś tam dociera i nie udaje mu się wygrać, chociaż jest artystą tenisowym.
Stimmt schon so oft, wie du gewonnen hast.
Czekajcie, ja grałem w debla, muszę zobaczyć, gdzie doszedłem. Do półfinału. Darek Guziołek z Alanem do półfinału. Przegraliśmy z późniejszymi zwycięzcami. Oklaski dla Darka Guziołka. Słuchajcie, jesteśmy już przy końcu. Mam, słuchajcie, turniej główny. Turniej główny rzeczywiście, zwycięzcy grup to naprawdę są fachowcy od rakiety tenisowej. Od samego początku były świetne, ciężkie mecze. Michał Łapiński, którego nie ma, debiutant z Jeleniej Góry, przegrał z Wojtkiem Medyńskim 6-4. Tam też tak było na styczek. Daniel Wodniak, proszę, z Alanem Matelskim. Alan, kurczę... O, Alan jest! Ja myślałem, że ty mi uciekłeś. Alan, nie dał rady Daniela pokonać?
No niestety nie dzisiaj.
Nie dzisiaj.
Może następnym razem.
Ale masz taką czutkę i czujesz się, że jak spotkacie się, to gdzieś tam masz szansę, czy...
No postaram się, na pewno się postaram.
Tylko zobacz, co on teraz zrobił. On wygrał ROSENHOF Cup. I co teraz? Ten Selbstvertrauen, czyli wiarę w siebie ma większą teraz Daniel, kurczę.
Będziesz miał ciężkie zadanie za 2 tygodnie, bo ja myślę, że za 2 tygodnie się zobaczymy. Mr. Alan Matelski. Debiutant i kapitalna postawa. Szkoda, że jaka tu tak trafiłeś, bo gdybyś trafił na taką środkę jak ja, to by gdzieś tam się przemycił i who knows. Kto wie, może to byłoby lepiej. Chris Frenzel wygrał z Darkiem gładko 6-0. Nie wiem dlaczego w ogóle. Warum hast du den Darek 6-0 besiegt? Dlaczego wygrałeś z Darkiem 6-0?
Ja, weil du, glaube ich, die ganze Zeit auf dem anderen Platz warst. Du hast immer rübergeguckt, so richtig konzentriert warst du nicht. Deswegen war es ein einfaches Spiel heute.
A ja, okej. Das war der Grund.
Die Hosen waren zuerst
Ponieważ ja zamiast się skupić na swoim meczu, rozglądałem się na innych kortach i dlatego przegrałem 6-0.
Und deinen ersten Punkt hast du in fünften Spiel gemacht, oder?
No ja. Das musst du nicht sagen, okay? Das werde ich nicht übersetzen.
Das hast du genau gesagt, deswegen.
Chris Frenzel hartes Finale gegen Daniel Wodniak.
Zrozumiałem.
Ah ja, lassen wir die Geschichte vielleicht. Zostawmy tą historię.
Die Sache ist geklärt.
Lassen wir das, ja genau. Ganz hartes Mecz im Halbfinale, ciężki mecz półfinałowy z Danielem. Natomiast historię zostawmy. Michał Bodziony.
Skomle.
Paco? Nie, jest, dobrze. Myślałem, że się zaplątał. On głowę podniósł i... A nie, on chce do nas przyjść.
Chcę prawie
I musisz podnieść. Słuchajcie, Michał Bodziony w tiebreaku. Tak, to jest taka fajna historia. Michał Bodziony z Wojtkiem Medyńskim grali w historii Rosenhofu dwa razy.
Cześć.
Było po jeden i dzisiaj było takie jakby nierozstrzygnięcie, nie? I kuriozum było to, że zawsze był tiebreak.
Cześć.
Czemu dzisiaj, Michał, wygrałeś to?
Czemu wygrałem? Bo zaryzykowałem i kilka ostatnich piłek grałem bardzo agresywnie.
Ej, zbieraj.
No i miałem trochę więcej szczęścia.
Przed meczem czułeś się pewnie, czy po tych stan 1-1, prawda? I
Wiedziałem, że będzie dobry mecz. Bardzo przyjemnie mi się z Wojtkiem gra, także cieszyłem się grą.
to ci wystarczyło. Dobrze zagrać i wiara w to, że jeżeli konsekwencją dobrej gry będzie zwycięstwo, to to będzie chyba najlepiej, co się może przydarzyć.
No i walczyć do końca.
I w finale z Danielem 9-6. Szybko odjechał, mówiłeś w wywiadzie po meczu.
Na samym początku.
4-1, 4 coś tam. I co, nie dało rady dogonić?
No, starałem się do samego końca. Trochę łapałem grę, ale zdołał dokończyć mecz.
Panie Michał Bodziony, dlaczego on odjechał 4-1? Jak to się stało?
Brak koncentracji na początku?
Gdzie jest ten twój serwis, ten power serwis?
Nie wiem. Za szybko przeleciały te pierwsze gemy.
Słabo dzisiaj?
Daniel dobrze zagrał, ja kilka błędów zrobiłem i przerwałem swój serwis i się zrobiło 4-1.
I przytrzymał do końca. Chociaż na końcu była różnica dwóch breaków, a na samym końcu tylko chyba jeden, ja? To jakoś tam doszedłeś, wiesz.
I z powrotem.
Bo mało myślałem, że to się wszystko gdzieś tam odwróci i nie będę miał 20 czempiona mojego turnieju. W mordę jeża, no przecież ja bym się załamał.
To na tego odpuścił.
Tak, dlatego... <laughs> Dobre! Brawo, Czesław Bodziony.
Dobrze ci robił, przepraszam.
Jak to szybko skonstatował, wrzutka taka. Super, okej. No i teraz przejdźmy do gratulacji Michał Bodziony.
Brawo, Włodek.
No i przejdźmy do Daniela. Ostatnio pisałem, że życzyłbym sobie, żeby Daniel wygrał mój turniej. Bo dzisiaj nie było tak łatwo. Był Chrys, był Michał, obsada była dość, dość mocna. I co? I moje marzenia się nieraz w życiu prywatnym też spełniają. Teraz jakby służbowo, prywatnie też się ziściło. Daniel obegrał Michała, wygrał z Chrysem po ciężkim, dramatycznym meczu. Prawda? <laughs> Nie będę mówił, jak to tam się to wszystko odbywało. Po prostu świetny gostek. Przeprosił mnie właściwie za pewne nieporozumienie, które tam nastąpiło i to jest szacunek. W ogóle w życiu ciężko ludziom przychodzi takie słowa jak przepraszam. Wiąże się to oczywiście z przyznaniem, że gdzieś tam dałem ciała. Nie mówię też o tobie, mówię w ogóle. Słowo przepraszam jest bardzo rzadko słyszane bądź widziane w życiu codziennym i fajnie, że coś takiego tu się zdarzyło, wtedy kiedy są emocje, są nerwy, jest rywalizacja i tak dalej, i tak dalej. Super. Super champion, zwycięzca Daniel Wodniak. No i teraz jedziemy z koksikiem. Nie wiem, czy zrobiłem to jakąś porządek. Double runner up, double runner up, double Meister, double Meister. Przegrani w finale debla. Chrys Frenzel, Łukasz Matyga. Chrys Frenzel, bo Łukasza nie ma. Doppel hast du nur einmal gewonnen, Michał, oder? Zweimal. Dreimal, mein Gott. Łukasza nie ma, więc odłożę mu dyplom. No i zwycięzcy. Za pierwsze miejsce jest tym razem niemiecki dyplom. I to nawet troszeczkę się zgadza, bo para polsko-niemiecka. Zwycięzcy w turnieju deblowym 90 ROSENHOF darek Cup Michał Bodziony, Thomas Fuchs. Szacunek. Michał Bodziony nie jesteś, jesteś Thomas Fuchs. O, to tam jeszcze było. Lepiej. Better, better, better. No i oczywiście, jakie piękne puchary. Michał Bodziony, Thomas Fuchs. Gratulacje. Stańcie proszę. Stanę z wami. Zwycięzcy. Zostańcie, zostańcie. Bleib bitte. Teraz przejdźmy do bonus turnieju. Bonus Meister i bonus Runner Up. Runner Up to jest angielski dyplom za drugie miejsce. Drugie miejsce Runner Up Hubert Czekalski. Bardziej gratuluję Ci Pokonanie Pawła Macieja. Za przegranie finału.
To był też mój
No.
Paco.
główny cel, tak?
Główny cel.
Nie wolno.
Gratulacje. Zostań proszę.
Na mnie, że pokonał, to nic.
A, Tomasz.
Darku, Darku, to, że mnie to pokonał w trzech setach, to nic. Wielka sensacja.
Tak, i pokonanie Wodniaka Andrzeja. Tomasz Fuchs, zdobywca pierwszego miejsca w bonus. Tam zdobywca pierwszego miejsca, co ja gadam? To się mówiło 30 lat temu. Triumfator bonus turnieju Thomas Fuchs Görlitz. Der Sieger vom Bonusturnier, Thomas Fuchs. Gratulacje.
Photos.
On.
Si.
Okej. Paco, zaraz kończymy i hiszpański jest za trzecie. To Wojtek Lewiński nie ma, to Wojtka odłożę. Runner up i tu mam. O, das ist aber komisch, to jest bardzo dziwne. Polski dyplom za trzecie miejsce, eine polnische Urkunde für dritter Platz, für vierte, czwarte. A zdobył je niemiecki zawodnik. Czwarty zwycięzca, Chris Frenzel. Und ich werde dich jetzt bitten, dass du das liest. Poproszę cię, żebyś to przeczytał.
Was soll ich lesen?
Czwarty zwycięzca, ich habe gesagt, Kuriosum bei polnischer Urkunde. Uwaga, Chris Frenzel. Czwarty zwycięzca. Psst, psst.
Was soll ich jetzt lesen?
Ja, ganz laut. Zum Spaß.
Schwarte Schwizenza.
Brawo! Chris Frenzel. Słuchajcie, runner up. Runner up. Ej, co się stało? Dobrze, dawaj głos, jasne. Nie, poczekaj. Paco, spokój.
Niech on przeczyta.
Spokój, daj buzi, daj buzi. Dobrze, i spokój. Spokój. Chodź. Daj, ja wiem, co zrobię. Teraz nie podniosę dyplomu.
Spadnie ci zaraz.
Nein, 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 nein. Dobra, mam go. Okej. Słuchajcie, runner up, czyli pokonany w finale Michał Bodziony, Lubań Śląski, 14-krotny triumfator.
Brawo, młody! No nie rozumiem,
Jak to jest? Często się wygrywało, a teraz
ja to muszę...
No, czeka na zwycięstwo.
drugie miejsce. Czeka na to zwycięstwo.
No.
Ja to muszę przedyskutować. Ostatni
Runner up to jest już jest coraz bliżej.
Już jest coraz bliżej.
Proszę, Michał Bodziony.
Brawo, młody!
Co? Si.
No nie, no ja wolę, żeby
Nie będę nic mówił. Zasłużył. Właściwy na właściwym miejscu. Czempion, zwycięzca 90. turnieju ROSENHOF darek Cup. Daniel Wodniak z Złotoryja. O, bracie. Szacun. Szacun, respekt.
Proszę.
Dziękuję.
Proszę. Zrobi nam Łukasz zrobi nam fotę jakąś. Trzymaj to wszystko, dasz radę. Czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj, ustawię sobie.
Ja genau.
Doświadczenie jest.
Jest, jest.
Czekaj, czekaj.
Daniel Wodniak.
Okej.
Okej. Teraz poprosimy cię. Słuchajcie, poprosimy teraz tak, Daniela, żeby na miejscu, na którym za kilka dni ląduje jego zdjęcie, mazakiem postarał się swoją podobiznę tam wymalować i oczywiście przykleić pierwszą gwiazdkę w historii. Zobaczymy, sprawdzimy. Rakietą włada, jest grzeczny, ułożony. Zobaczymy, jak maluje. Da kommt gleich langsam Daniel Wodniak. Kommt gleich langsam Daniel Wodniak. Mal gucken, mal sehen. Zobaczymy. Pomału się pojawi zaraz Daniel. Miał pomóc mu Łukasz, ale myślę, że... No, chcesz drugiego mazaka? Nie, wystarczy ci.
A, jest okej.
Ej, ej, not so bad. No, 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 no. Tak, podpisz się ładnie teraz. Czytelnie się podpisz ładnie, że to jest Daniel Wodniak. Możesz innym mazakiem jak chcesz. Masz zielony.
A, uszu.
A ja, uszy, Ohren, ja genau.
A ja myślałem, że uszy to masz te z pucharu.
A ja. To masz teraz podpisz się ładnie, czytelnie. Daniel Wodniak.
Brawo, Daniel. Na internet aukcja.
Gratulacje i proszę, gwiazdka, pierwszy triumf Daniela.